Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Marka. Uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili o Jezusie: Ma Belzebuba i przez władcę złych duchów wyrzuca złe duchy. Wtedy Jezus przywołał ich do siebie i mówił im w przypowieściach: Jak może szatan wyrzucać szatana? Jeśli jakieś królestwo wewnętrznie jest skłócone, takie królestwo nie może się ostać. Jeśli dom wewnętrznie jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Jeśli więc szatan powstał przeciw sobie i wewnętrznie jest skłócony, to nie może się ostać, lecz koniec z nim. Nie, nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza wpierw nie zwiąże i wtedy dom jego zagrabi. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy i bluźnierstwa, których by się ludzie dopuścili, będą im odpuszczone. Kto by jednak zbluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Cóż, kochani, jesteśmy w rozdziale dopiero trzecim według świętego Marka, a już widzimy, że sami uczeni w piśmie z Jerozolimy, nie jacyś tam rabini w Galilei, którzy stawiali upór Jezusowi Chrystusowi, ale przychodzą już najwyżsi, bo z Jezusem już coś jest nie tak. Pamiętamy, rozważaliśmy też, że nawet rodzina Jego przychodzi, by go, by go wziąć, by go zabrać. I to jest ciekawe, właśnie czytałem trochę taki, powiedzmy, techniczny, naukowy trochę tekst o Ewangelii Marka i tam jest pokazane, że ta rodzina, która chciała jakby wziąć tego Jezusa, to słowo wziąć jest używane u Marka tylko w trzech właśnie odniesieniach. To jest kiedy wzięli, pojmali Jana Chrzciciela, kiedy pojmali Jezusa już by go ukrzyżować. Czyli to, to słowo, yy, czasownik, yy, który kojarzy się bardzo źle, prawda? Czyli pojmać go siłą, bo widzą, że coś już jest nie tak. A co jest nie tak? Jezus łamie szabat. Łamać szabat to znaczyło, że tak naprawdę łamie wszystkie prawo. Pamiętamy też te głupoty, prawda, uczonych w piśmie, którzy, no co mówię, no że jedzą, uczniowie jedzą rękami nieczystymi, że nie myją ręce. Zobaczcie, do czego Religijność nieraz prowadzi, ja nie mówię o wierze, o religijności, która jest skupiona tylko i wyłącznie na, na regułach, ale nie widzi sensu, nie widzi celu, nie widzi relacji z Bogiem, nie widzi prawdziwego powołania, które, które wiara sprawia, tak? Ale gubią się, gubią się w regułkach, w jakichś takich niepotrzebnych rzeczach, dyskutują, no tylko człowiek religijny, prawda, tak w sposób negatywny może się kłócić o to, czy rękoma czystymi trzeba jeść, czy nie jeść, czy to Bogu, czy to Bogu się podoba, czy nie. Człowiek z zewnątrz, który na to patrzy, to się śmieje. I uwaga, ta Ewangelia nie jest historią tylko i wyłącznie, ale też słowem dla, dla wspólnoty chrześcijańskiej przede wszystkim. Bo nieraz my tak czytamy Ewangelię, mówimy, no kiedyś to tam było i, i, i to historię opowiada, historię jak było. Nie. Ewangeliści pisali dla wspólnoty, a skoro takie tematy poruszali, to znaczy, że też tam były problemy, że zamiast się skupić na sednie Ewangelii, to się ludzie skupiali później na, na pierdołach, przepraszam za, za słowa, ale na, na, na głupotach. I zobaczcie, nawet w naszej, w naszej wierze chrześcijańskiej, w katolicyzmie, po soborze zaczęliśmy trochę odchodzić od takich, takich reguł, ale na przykład kobieta, co ciekawe dotychczas to jest w prawosławiu, na przykład kobieta, która ma swój okres, nie może, nie może przyjąć Komunii Świętej. I u nas też tak było, prawda? Albo kiedyś było, że kobieta po urodzeniu musi, musiała przyjść do, do księdza po oczyszczenie. No, nie ma nic pięknego, kiedy kobieta daje światu dziecko, a, a tu jeszcze trzeba się oczyścić, bo, bo co, bo była brudna. I zobaczcie, można rzeczywiście się pogubić w tych wszystkich regułkach i, i się kłócić, co jest Boże, co nie jest Boże, gdzie jest godne, gdzie jest niegodne, co Bóg chce, a zapominać o miłości, o, o wolności, o dziecięctwie Bożym, o tej prawdziwej relacji z Ojcem, który, który chce właśnie spotkać się z nami, takimi, jakimi jesteśmy, a, a nie w jakiś sposób, nie wiem, klęcząc, siedząc, leżąc, stojąc, śpiewając tylko po łacinie, czy tylko po, po, po chińsku. Bóg, Bóg chce sedna, tak jak my chcemy sedna sprawy. I może to dzisiaj do nas, nie pogubmy się w naszej takiej religijności, wiecie, że to, a co, a jak, ale, ale starajmy się właśnie żyć, żyć tym sednem sprawy. Mieć tą relację, dążyć do, do człowieczeństwa, dzielić się tym, co mamy, czuć się, że jesteśmy posłani jako uczniowie, by głosić dobrą nowinę, dobrą nowinę, która wyzwala. Dzisiaj mówią, że Jezus jest opętany przez Belzebuba, czyli ten, który zniewala człowieka. Widzicie, do czego oni się posuwają. Dlatego Jezus mówi, że ten, kto bluźni przeciw Duchowi Świętemu, ten grzech nigdy nie będzie odpuszczony, bo widzisz, jak ludzie odzyskują zdrowie, szczególnie to wewnętrzne, jak ludzie odzyskują wolność, jak ludzie zaczynają myśleć dobrze o sobie, jak, jak zaczynają odnajdywać, odkrywać swoją godność dzięki Słowu Jezusa Chrystusa. Ludzie, którzy zaczynają myśleć, ludzie, którzy wychodzą z takich głupot i zaczynają rzeczywiście żyć sensem. I ta wiara staje się sensowna, prawdziwa, realna, namacalna. Ale oni tego znieść nie mogą. Bo te wszystkie ich regułki, które wymyślili, wymyśleli, to no po prostu nie mają nad nim też, nie będą mieć nad ludźmi władzy. Widzą, że Jezus pociąga za sobą tłumy, więc już w, w trzecim rozdziale Jezusa już chcą zabić. Już chcą zabić. To jest ciekawe, że nie, nie dziwi to, że Jezusa zabili, ale dziwi jedno, że Jezus tak, tak długo potrafił chodzić po ziemi. Tak długo potrafił głosić Ewangelię przez kilka lat. Nie wiem, jak mu to się udało, bo już na początku rzeczywiście szukali, by go, by go zgładzić. Niech wszystkich was Pan Bóg błogosławi. Sedno sprawy, w wierze, w relacjach, w małżeństwie. Nie pogubmy się w głupotach. To ty musisz robić, ja tam, to, to, to do mnie, to dla ciebie. Takie jakieś tradycje, które nieraz poprzez lata powstają, nie wiem, to ty masz to robić, to ja. Idźmy w sedno sprawy. To, co jest najważniejsze. Uchwyćmy to, co jest najważniejsze. Bo możemy się ocierać, być, kadzić się nawzajem, ale, ale nie rozmawiać, nie patrzeć w oczy, nie, nie, nie spędzić ze sobą, nie dać sobie czas, nie otworzyć przed sobą serca. Niech Pan Bóg was błogosławi. Z Panem Bogiem.